W tej skarpie pod tą wieżą ciśnieniową znajdował się kiedyś wlot do tunelu prowadzącego pod fabrykę papierniczą. Teren obecnie jest zagrodzony, także raczej tam nie pójdzie wejść. Jest tutaj mnóstwo takich betonowych kwadraciaków, a także i okrągłych obiektów, które jak widzicie są zabezpieczone. Patrzcie, ile tutaj tego jest. Jakieś podziemne magazyny, jakieś silosy. I tu jeszcze jeden pod powalonym drzewem. Tak to wygląda w środku. No niestety nie ma tam dalej nigdzie przejścia. W tym już jest woda. Tutaj mamy takich sporych rozmiarów gruzowisko. I jakiś amfiteatr. Jakby nie patrzeć. Także o jego istnieniu nie wiedziałem. Kolejne podziemne pomieszczenia. Jedno. Tutaj kawałek dalej drugie. Miejsce całkowicie zarośnięte. Z jakimś przekopem i kilkoma ciekawymi obiektami. Tak wygląda jeden z nich. Taki murowany obiekt w kształcie litery L. A tutaj na samym dole możemy dojrzeć jakieś dziursko. Także na pewno jest tam coś więcej.
Zobaczcie zejście z drabinkami. A tutaj taki, kurczę, silos. Bardzo ciekawe. A tutaj znajdowało się archiwum.
Stara.
No, no, no.
I to tak mieszkania tu były. Także to widzi pan, no, takie y, jeszcze przed wojną chyba to było wybudowane.
W tych budynkach. No właśnie widać, że bardzo fajne budynki, nie?
To jeszcze tak w murach, w murach z tamtej strony chyba tu, bo jak ja kiedyś jak przyjechałam trzydzieści lat temu, to jeszcze mi właśnie taka starsza pani opowiadała, nie, to jeszcze żyła, to opowiadała, że stamtąd, mówi, strzelali, stamtąd, bo mówię, bo tak później żartowali, to gdzie to były te Niemcy, z tej czy z tej?
Z której strony ja bym sobie podszedł? No. Z Odry.
<laughs> Po niemieckiej stronie my mieszkamy, czy po polskiej?
No.
I tak mi się to mieszało. Jak to wie pan kiedyś, a to, to Ślązacy, tu Polacy, to tak tu się kiedyś ludzie przyjeżdżali, przyjeżdżali z, z różnych y, stron Polski, tak jak ja, no to tak troszeczkę Ludzie się naśmieli, bo to język, język inna, inaczej się mówiło i tak.
No wiem, ja ze Strzelec jestem, to, to też tak troszkę. No, no, no.
Mówię, to się nie da. Jak się z tymi ludźmi tak, to niektóre słowa można już było zaciągnąć. Ja mówię, Boże, to ja już niczyja jestem. Bo ja młoda dziewczyna.
To jest centrum Śląska, jest Górny i Dolny Śląsk, a to jest pośrodku.
No. A, no.
To jest centralny Śląsk, tak szczerze mówiąc.
No, ale mówię, ten język nie jest taki, aż taki jak na przykład w Zabrzu, czy tam w Katowicach.
Wie pani, że no, stolicą Śląska było Opole. A tu gdzieś obozy były, nie wie pani w którym miejscu? Bo tu jest Opolska, nie? Tam leci, jak się nie mylę, ulica.
Ja nie wiem, czy tam w, w kierunku mówią Muny, yy, czyli tak, tak, to może tam gdzieś, ale
Jednostka wojskowa bodajże, nie? No. Bo ja słyszałem, że na Opolskiej trzy obozy były zlokalizowane. W jakichś budynkach właśnie, prawdopodobnie też w ceglanych, ale przypuszczam, że...
tu kiedyś były spich, mąż mi mówił, że tam właśnie też od kogoś się dowiedział, że spichrze jakieś tu były, yy, coś przechowywane w tych budynkach, a później to przekształcili właśnie na budynki mieszkalne, że gdzieś, bo tamtej stronie tego mostka, co już też nie istnieje, tam są trzy budynki, czy to w tym też, bo tu, bo to razem jest pięć.
No. Mhm. Mhm. Ceglane chyba, nie? To chyba, chyba wiem, o którym pani mówi.
No tu tak bardziej, jak to się mówi, wyższa sfera i niższa sfera mieszkała ludzi.
No, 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 no.
Tutaj, tutaj byli ci właśnie co mniej, a tam bardziej, no, co się liczyli, nie? I, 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 i tak, w ten sposób tu chodziło o, o stanowiska czy coś takiego, ale no nie znam tak za bardzo.
Aha, w ten sposób.
Tyle co pamiętam, to, to tak się jeszcze rozmawiało z tymi ludźmi, ale to już prawie wszyscy wymarli.
No. Ja wiem, to już ponad osiemdziesiąt lat będzie chyba, nie?
No, no. No mówię, ja przyjechałam, miałam dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata, jak tu przyjechałam, ale, ale no to jeszcze tych ludzi po siedemdziesiąt, po, po ten, to się jeszcze tak trzymali, no ale już teraz ich nie ma, nie?
No po stronie mojej mamy to spod Kłodzka poprzyjeżdżali tutaj.
No to dlatego mówię, tu były jeszcze takie miejsca, tam gdzie jakieś zakłady jest, istniały, były mieszkania, że można było przeprowadzić się, że od razu na swoje, nie u mamy koniecznie, nie?
Prakty- praktycznie cała rodzina, nie? No.
To już myśleli, nieważne, byle swoje mieć, nie?
Dokładnie.
Tam było ciężej, gorzej było, a tu, a gdzie na Śląsk?
No tu przemysł się rozwijał i to potężnie, bo to nie tylko.
Tak, tak, ale mówię, i praca i dla niego, i dla mnie, no i, i, i mieszkanie, więc nieważne, ale to też Polska, nie?
W tym miejscu macie ślady po kulach. No troszkę tutaj tego jest. Zobaczcie. Poszło tutaj kilka porządnych seryjek. O masę. Skoro budynki rzekomo mieszkalne były aż tak ostrzelane. Patrzcie, ile tego jest. To przypuszczam, że nie przebywali tu zwykli mieszkańcy. Zobaczcie, jaki krajobraz wyschniętych drzew.
Mamy Odrę. Co mnie najbardziej dziwi, to to, że w telewizji pokazują, że Wisła jest praktycznie cała zamarznięta. Jak widzicie, Odra zachowuje się tutaj zupełnie inaczej. Wcześniej chyba wam nie wspominałem, ale są to tereny po byłej fabryce papieru w Krapkowicach. Bardzo ciekawe betonowe kręgi. A te wielkie bloki wyglądające jak skały to jest żużel. Zobaczcie. Naprawdę potężne bloki wielkości około czterech pięciu metrów. Tutaj kolejny jakiś ciekawy betonik.
Udało mi się nawet dopatrzeć takiego niemalże w stanie idealnym. Zobaczcie na jego konstrukcję. Co ma w środku? Jakiś bęben. Cała ta dolinka i te wszystkie hałdy są właśnie zbudowane z żużlu i z betonowych fragmentów czegoś. Zobaczcie, jaka świetna fontanna. I wieża ciśnień. Stara zapomniana fontanna.